Dzień dobry z Birmingham. Już pokazujemy Wam pierwsze widoczki na Birmingham. Chodzimy sobie po mieście. Przyjechaliśmy kolejką. Takim pociągiem tutaj, znaczy kolejką taką, jakby jechaliśmy na pociąg z lotniska. Po drodze zgarnęłam z tego <laughs> pociągu gazetkę do poprzeglądania. Na razie idziemy się rozejrzeć w koło, gdzie co jest i szukamy naszego hotelu, bo dzisiaj jest niedziela i wszystko jest pootwierane od około godziny 11, a jest dopiero godzina 10:20, więc jeszcze trochę zajmie, zanim pootwierają cokolwiek. Patrzcie, jak nagrywałam tutaj wcześniej po godzinie 10 chyba, to było prawie pusto, jak szliśmy, a teraz są tu tłumy normalnie na tej ulicy, nie wiem, czy to chyba będzie najlepiej widać z tyłu tych ludzi. Multum ludzi w koło. Jesteśmy po podładowaniach telefonów w hotelu, bo udało nam się tam dostać. Jezus, jak ja wyglądam. W każdym razie dotarliśmy jeszcze teraz wieczorem na Chinatown, w ogóle wam pokażę. Pewnie jutro będziemy więcej tutaj chodzić. Kupiliśmy parę rzeczy, kupiliśmy jakiś taki napój, który zaraz będziemy testować, bo kompletnie nie wiem, co tu jest napisane, więc wiem tylko, że to jest litchi i coś tam jeszcze. I chyba to jest herbata do picia, także mam nadzieję, że to będzie dobre. Że będą testy. Ten napój jest pyszny. Smakuje jak bubble tea, tylko jest bez kuleczek, więc nie jest bubble tea, ale smakuje, to jest herbata po prostu litchi, ale jest pyszna. Dobry, my już po śniadankach. Łukasz mi wcześniej użyczył swojego telefonu do ponagrywania śniadanka, także wam może pokażę. A teraz czekamy na Ubera, z którego w sumie będziemy korzystać pierwszy raz i jedziemy sobie pooglądać Dudley Castle, który wczoraj znalazłam właśnie tutaj w hotelu. Była ulotka razem z mapką właśnie na ten zamek, także jedziemy.
Sobie pooglądać. Z Ubera nas podwiózł i idziemy w stronę zamku, ale się okazuje, że jak idziecie na zamek, to po drodze musicie przejść i tak przez całe zoo, więc to jest jakby w komplecie, że kupujecie bilet do zamku i do zoo, więc zahaczyliśmy najpierw o flamingi i idziemy dalej. Patrzcie, co tutaj mają. Także to jest nasz pierwszy punkt zwiedzania dzisiaj. To jest zoo, a potem zamek. Pokażę, tu ogólnie biegają sobie małpki, a tutaj wygląda całe to zoo tak, jakby tutaj było ono wybudowane na ruinach właśnie tych wszystkich zamków, zameczków, które tutaj były, tych budowli starych. A tu po tej stronie, patrzcie, jaka jest piękna sowa. Krążyliśmy już całe zoo, doszliśmy do samego środka i tu na samym środku jest w końcu wejście do zamku. Także teraz idziemy zobaczyć w końcu zamek. I jeszcze tu oczywiście panoramka na dole, tutaj trochę info o zamku. No i tutaj jest cały kompleks tych ruin przepięknych. Znaczy ja lubię ruiny, więc mnie się zawsze podobają. Tak to wygląda. Jeszcze wam powiem jako ciekawostkę, że ten kompleks tutaj odwiedziła zarówno Elżbieta I, jak i Elżbieta II, z czego Elżbieta I odwiedziła go nawet dwukrotnie, a później również Elżbieta I zarządziła, że ten oto tutaj zamek, cały ten kompleks tutaj będzie więzieniem dla Marii Królowej Szkotów. I tutaj właśnie jako więźnia politycznego była zatrzymana, przetrzymywana przez Elżbietę I jej kuzynka Maria, Królowa Szkotów, Maria Stuart. Tutaj poszliśmy dzisiaj od rana na targ popatrzeć, co tutaj mają. Właśnie wychodzimy z niego. Bo na tym targowisku ogólnie są same warzywa i owoce.
I co jest śmieszne, tutaj w zasadzie są prawie sami ciemnoskórzy i sami właśnie jacyś tam ludzie, na przykład Hindusi, czy jacyś tam Marokańczycy i tak dalej. Znaczy, o, jacyś Hiszpanie też byli, bo było słychać, że mówią. A tak widzę, że Anglicy tam się jakoś specjalnie nie zapuszczają. Chyba para Polaków była jedna, która szła tak dziwnie. W sumie to bardziej się czuję, przynajmniej na tym targowisku to się bardziej czułam jak w Maroku niż jak w Anglii. Co jest śmieszne, ale ogólnie Parnas w Birmingham jest takie właśnie, czyli pełne ludzi innych narodowości, muzułmanów. Muzułmanów to jest mega dużo. Kurczę, to nawet w Maroku nie było, znaczy było to widać, tam było bardzo dużo muzułmanów, ale oni byli bardzo tak normalnie nastawieni też do ludzi. Tutaj jak się przechodzi koło tych muzułmanów, to czasami się człowiek tak dziwnie czuje. Tu jak możecie zobaczyć za mną, tutaj są kanały. My akurat siedzimy w restauracji nad tymi kanałami, które tutaj są. I tu się ogólnie odbywają rejsy statkami. I my w bardzo podobnym miejscu byliśmy w Manchesterze. A teraz jesteśmy tutaj, o właśnie pani nam przyniosła piciu, czekamy na nasze jedzonko. Planowaliśmy, że na tą łódkę sobie pójdziemy i jak nam wyjdzie, thank you. I jak nam wyjdzie, to na tą łódkę pójdziemy, a jak nie, no to już na takiej łódce w sumie byliśmy, więc może innym razem, może jeszcze tu kiedyś przyjdziemy, kto wie. Ja to mogę się wam pochwalić, że byłam w ezoterycznych sklepach, nakupiłam dużo, ale to większość tego raczej będzie można poglądać na moim Instagramie albo na moim TikToku magicznym, na który Was zawsze zapraszam, wonderland.magic.mój. Znajdziecie go na TikToku i tam będzie dużo magicznych rzeczy, więc te magiczne rzeczy, które dzisiaj kupiłam, to też tam będę pokazywać. Tu przyszło nasze jedzonko, mamy takie same z Łukaszem, stek, fryteczki, sosik pieprzowy, grzybek, troszkę sałatki. Wygląda przepysznie. Sorry. Tu jeszcze mam resztki dzisiaj baterii, niestety nie mam powerbanka, ale nagram wam przynajmniej kawałek, tyle ile mi się uda, tego wielkiego Primarka, który tutaj jest. I to słuchajcie, tu jest jedno piętro, na którym jesteśmy. Teraz te schody, które widzicie tu przede mną, tutaj, idące na górę i w dół, no to są jeszcze na górę, to są jeszcze dwa piętra i w dół jeszcze są dwa piętra. A ogólnie zobaczcie, to jest ogromne. Tu, gdzie widzicie ten mały napis, jest dopiero koniec sklepu. To jest kawał drogi, żeby tam dojść. Tu jest druga część, są kosmetyki akurat. Może sobie wjedziemy, zobaczymy, czy mi się uda to nagrać, ale wjedziemy sobie chyba na górę. Zobaczymy, czy jest otwiera, bo w zasadzie chyba na górze nie byłam. Byłam za to wczoraj tam na dole, tam gdzie widzicie tego busa i tam jest też jakaś kawiarnia, restauracja, coś takiego. I teraz Primark otwiera również strefę beauty, gdzie możecie na przykład sobie zrobić pazurki, Beauty możecie sobie zrobić pazurki, możecie sobie zrobić jakiś tam makijaż, coś tam. Także w strefie beauty teraz jest dużo się dzieje. O, tu jeszcze są schody kolejne na górę. Tutaj jest strefa, o, tu jest biżuteria i tak dalej. Masa tego wszystkiego, patrzcie. Jak ja bym chciała wam pokazać cały ten sklep, słuchajcie, to ja chyba musiała spędzić tutaj pół dnia, żeby w ogóle wam ten sklep pokazać. Jest ogromny, ogromny. Tak dużego, widziałam tak duży Primark i właśnie nie wiem, który jest większy, czy ten Manchester, właśnie nie pamiętam, czy to było w Manchesterze, <laughs> czy w Barcelonie, już nie pamiętam, gdzie to było. Chyba nie w Barcelonie, wydaje mi się, że to było w Manchesterze. Był taki wielki Primark i ten jest tak samo wielki i nie wiem, który jest większy. Po prostu jeden z nich, na jednym z moich filmów mogliście zobaczyć, tam były iluminacje w ogóle. Leciały na ekranach, tam było akurat wtedy Harry Potter i tak dalej. Jakiś tam Frozen było pokazywane na ekranach wielkich właśnie w tym Primarku. A tutaj tego nie ma, jest trochę inaczej to zrobione, ale jest ogromne. Tutaj właśnie to, co widzicie, czyli tutaj Primark Beauty Studio, to jest właśnie to miejsce, gdzie możecie sobie zrobić pazurki, makijaże i inne rzeczy. Ponieważ dzisiaj mamy ostatni wieczór już tutaj w Birmingham, to sobie zamówiliśmy dzisiaj Uberem jedzonko z Aloha, to jest jakiś, jak to się nazywa? Matko, tajskie mi weszło do głowy teraz. No nieważne, jedzonko <laughs> sobie zamówiliśmy. Hawajskie, o, teraz mi przyszło. A tutaj jeszcze mamy dwa ogóry, mieliśmy trzy. Jednego odpakowaliśmy, takiego czosnkowego, ale smakował strasznie chemicznie, więc tylko ugryźliśmy i jeszcze nam zostały dwa do spróbowania. Tak mi się wydaje, że ten może być najlepszy z tego wszystkiego. Tu mnie Łukasz poprawił i słusznie, bo przecież ja przeczytałam Aloha zamiast nazwy miejsca, gdzie zamówiliśmy. Oczywiście nazwa jest tutaj. To jest nazwa miejsca, gdzie to zamówiliśmy, a Aloha to dzień dobry. Tu pokażę Wam jeszcze nasze jedzonko. Tu jest moje jedzonko z krewetkami, do tego mam chyba glony wakame, przynajmniej tak miało być. Do tego jest prażona cebulka i sosik, chyba sojowy, albo sezamowy, bo to coś tak sezamowo bardziej tam to pachniało. A Łukasz ma bardzo podobne, tylko że tutaj widzę, że ma inne owoce. Ja mam ananasa, on wygląda, jakby to było mango. Do tego ma łososia, jakąś fasolkę tutaj chyba, jakąś sałatkę do tego. I tutaj jeszcze jest na dole jakaś taka sałatka jakby z pomidorków z cebulą, coś takiego. I też sosik, do tego prażona cebulka i chili sobie dołożył. Tak to wygląda. Wygląda bosko. I pachnie cudownie.